Z jakiego miejsca nas oglądasz? Pomyśl teraz o ulicy, barze, biurze. Pomyśl o osobie obok ciebie. Teraz wyobraź sobie, że w mgnieniu oka wszystko to może się zmienić, wywrócić do góry nogami z powodu jednej decyzji, jednej osoby, która uważała się za lepszą. Co byś zrobił? Walczyłbyś o sprawiedliwość, nawet gdyby wszyscy mówili, że to przegrana sprawa? Kliknij przycisk Zapisz się, aby nie przegapić dalszego ciągu, ponieważ historia, którą opowiem, sprawi, że zaczniesz kwestionować wszystko, co sądziłeś o władzy i sprawiedliwości. Było szare popołudnie w Warszawie w Polsce. Miasto ze swoją starą architekturą i brukowanymi uliczkami miało melancholijny, ale przytulny klimat. Krople deszczu uderzały o okno małego salonu Heleny, kobiety po czterdziestce o zmęczonych oczach, ale pełnych cichej siły. Trzymała filiżankę herbaty, ale napój stygł nietknięty. Jej wzrok utkwił w zdjęciu syna Mikołaja stojącym na kominku. Miał dwadzieścia dwa lata, łagodny uśmiech i spojrzenie, które zdawało się widzieć świat w inny sposób, sposób, którego większość ludzi nie raczyła zrozumieć. Wspomnienie tego fatalnego dnia powracało w jej umyśle jak film w pętli, którego nie mogła przestać oglądać. Mikołaj, który jest autystyczny, potrzebował rutyny tak, jak człowiek potrzebuje powietrza. Rutyna była jego kotwicą, tym, co zapewniało mu bezpieczeństwo w nieprzewidywalnym świecie. Każdego dnia, punktualnie o piętnastej, wychodził po chleb do tej samej piekarni na rogu ulicy, tej samej ulicy, podążając tą samą trasą, skrupulatnie zaplanowaną w jego głowie. Dla niego każdy krok, każdy zapach świeżego chleba, każda znajoma twarz była ogniwem łańcucha, którego potrzebował, aby czuć się bezpiecznie. Jeśli jakakolwiek część tego łańcucha pękła, czuł się zagubiony w oceanie chaosu. Tego dnia ogniwo pękło. Piekarnia była zamknięta. Na drzwiach wisiała mała, ręcznie napisana kartka z informacją, że właściciel zachorował i lokal będzie zamknięty na czas nieokreślony. Dla większości ludzi byłaby to zwykła niedogodność, zmiana planów o dziesięć minut. Dla Mikołaja było to jak gdyby ziemia zniknęła spod jego stóp. Jego niepokój eksplodował. Znany mu świat stał się obcy i przerażający. Zaczął gorączkowo się kołysać, wydając dźwięki, które pomagały mu się uspokoić, mechanizm samouspokajania, który jego matka rozumiała i szanowała. Właśnie wtedy podszedł Sergej, policjant znany w okolicy ze swojej arogancji i używania odznaki jako tarczy dla swojej zuchwałości. Sergej był dużym mężczyzną o szerokich ramionach i wyrazie twarzy, który wydawał się zawsze osądzać innych. W Mikołaju widział tylko utrapienie, szaleńca, który robił awanturę na ruchliwej ulicy. Nie obchodziło go cierpienie w oczach chłopca, ani to, jak desperacko próbował się uspokoić. Zignorował cichy ból, który emanował z Mikołaja. Sergej popchnął go na ceglaną ścianę i skuł kajdankami.
Mikołaj w szoku tylko patrzył na swoje ręce, nie rozumiejąc, dlaczego są skute. On nic nie zrobił. On tylko przechodzi kryzys. Proszę. Helena, która była w pobliżu, właśnie wyszła z apteki i zobaczyła tę scenę jak w zwolnionym tempie, a przerażenie narastało w jej piersi. Krzyczała, błagała, ale została zignorowana. Sergej odepchnął ją i zabrał jej syna do radiowozu. Desperacja tej chwili wciąż paliła jej pamięć. Obraz Mikołaja, który został zabrany, zdezorientowany, nierozumiejący, dlaczego jego rutyna została zakłócona i dlaczego teraz jest traktowany jak przestępca, nawiedzał ją każdej nocy. To był dzień, w którym świat Heleny się zawalił. Kolejne dni były mieszanką desperacji i nieustannych poszukiwań pomocy. Helena, z pomocą sąsiada, starszego pana o imieniu Kazimierz, który znał rodzinę odkąd Mikołaj był mały, zdołała wpłacić kaucję za Mikołaja. Oficjalny zarzut brzmiał jednak zakłócanie porządku publicznego i opór podczas aresztowania, co było jawnym kłamstwem, które odbijało się echem w korytarzach sądu. Mikołaj nie stawiał oporu. Próbował tylko chronić się przed czymś, czego nie rozumiał. Helena próbowała wszystkiego. Rozmawiała z prawnikami, pracownikami socjalnymi, a nawet z grupą wsparcia dla rodzin osób z autyzmem. Odpowiedź była jednak zawsze taka sama – chór fatalizmu. To jego słowo przeciwko słowu policjanta. A policjanci, proszę pani, zawsze wygrywają takie sprawy. Mają system po swojej stronie. Jeden z prawników, któremu zapłaciła krocie za dziesięciominutową konsultację, był szczególnie okrutny. Z protekcjonalnym uśmiechem powiedział: proszę pani, najlepiej będzie, jeśli pani przyjmie winę, zapłaci grzywnę i pójdzie dalej. Walka o to jest przegrana bitwa i przyniesie tylko więcej stresu pani i pani synowi. Nie możesz oczekiwać, że sprawiedliwość zostanie wymierzona we wszystkich przypadkach. Słowa spadły jak lodowe kamienie, każdy ważący tony na sercu Heleny. Fałszywa nadzieja była najokrutniejszym z bólu. Każde nie ma szans lub lepiej się poddać było ciosem w jej duszę. Czuła się samotna, bezradna, jakby system sprawiedliwości był stworzony po to, by chronić ciemiężców i uciszać uciśnionych. Ludzie patrzyli na nią z politowaniem, jakby Mikołaj był ciężarem, przegraną sprawą. Ból związany z tym, że jej syn był traktowany jak problem, a nie jak osoba, był niemal nie do zniesienia. Widziała, jak nadzieja przecieka jej przez palce, a rozpacz, że sprawiedliwości nigdy nie będzie, pochłania ją. Mała, zżyta społeczność szybko się podzieliła. Niektórzy, którzy znali Mikołaja i jego rodzinę, wspierali Helenę. Sergej zawsze taki był. Arogancki, zadziorny, komentowali szeptem na targowiskach i placach. Jednak większość pod wpływem oficjalnej narracji i strachu przed władzą broniła policjanta.
On tylko wykonywał swoją pracę. Chłopiec powinien był być posłuszny. Takie zdania słyszała Helena, wypowiedziane z chłodem, który ranił głębiej niż jakiekolwiek oskarżenia. Cichy osąd społeczeństwa był dla niej ciężkim brzemieniem. Największy konflikt miała jednak z własnym mężem, Janem. Jan, praktyczny człowiek, małomówny, wierzył w prawo i porządek. Uważał, że Helena przesadza, że to syn sprowokował sytuację. Helena, on jest policjantem. Oni mają powód, żeby tak postępować. Gdyby Mikołaj opanował się, nic by się nie stało. Mówił Jan, a jego głos był pełen frustracji i zmęczenia, które wydawały się wynikać z lat niezrozumienia. Jego zaprzeczenia, niezdolność dostrzeżenia wrażliwości własnego syna rozdzierały Helenę. Czuła się, jakby musiała walczyć na dwóch frontach, z systemem i z osobą, która powinna być jej największym sprzymierzeńcem. Szkoła, do której chodził Mikołaj, również okazała się bezużyteczna. Dyrektorka, obawiając się problemów i złej reputacji, jaką mogła przynieść sprawa sądowa, odmówiła wydania zaświadczenia wyjaśniającego stan Mikołaja i to, jak mógł on wpłynąć na jego zachowanie tego dnia. Nie możemy angażować się w sprawy sądowe, powiedziała z chłodem, który zranił bardziej niż jakikolwiek zarzut. Osąd społeczeństwa, obojętność instytucji, zaprzeczenia męża – wszystko to tworzyło nieprzekraczalną ścianę niezrozumienia i bólu. Kiedy nadzieja była już prawie martwa, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Podczas wizyty u nowej terapeutki, którą Helena znalazła dzięki ostatnim środkom, wyznała jej wszystko. Terapeutka, miła kobieta o imieniu Ania, wysłuchała jej uważnie, a po długiej ciszy powiedziała: Helena, nie jesteś sama. Znam kogoś, kto może ci pomóc. Ania przedstawiła Helenę Iwanowi, emerytowanemu prawnikowi, specjalizującemu się w sprawach niesprawiedliwości wobec mniejszości. Iwan, starszy mężczyzna z białą brodą i przenikliwym spojrzeniem, miał podobną historię w rodzinie i sprawa Heleny głęboko go poruszyła. Wysłuchał jej cierpliwie, zadał pytania, których nikt inny nie zadał i poprosił o spotkanie z Mikołajem. Spotkanie odbyło się w ogrodzie. Iwan usiadł spokojnie na ławce, czekając, aż Mikołaj się zbliży. Nie zadawał bezpośrednich pytań, tylko obserwował. Zauważył, jak Mikołaj układał opadłe liście w idealne stosy, jak gładził korę drzewa i jak przestraszył się odgłosu samolotu. Iwan zrozumiał wewnętrzną logikę Mikołaja, jego potrzebę porządku, wrażliwość. W przeciwieństwie do wszystkich innych, Iwan nie widział w nim szaleńca, ale złożony i cenny umysł. Prawo nie zostało stworzone dla wszystkich, Heleno, ale możemy je wykorzystać, aby ujawnić tę prawdę, powiedział z determinacją, której Helena nie czuła od dawna. Cicha zmiana nie była wielkim wydarzeniem, ale odkryciem osoby, która widziała prawdę tam, gdzie inni widzieli tylko problem. To odkrycie ponownie rozbudziło w Helenie płomień nadziei. Przygotowania do procesu były długie i wyczerpujące. Iwan, z nieskończoną cierpliwością, pracował z Heleną nad stworzeniem dokładnej chronologii wydarzeń. Główną taktyką nie było bezpośrednie atakowanie policjanta, ale udowodnienie, że reakcja Mikołaja była przejawem jego autyzmu, a Sergej użył nadmiernej siły i wykazał się brakiem zrozumienia. Pierwsze zwycięstwo nastąpiło, gdy z pomocą Iwana udało im się zdobyć nagranie z tysiąc kamery bezpieczeństwa pobliskiego lokalu. Nagranie było zamazane i bez dźwięku, ale wyraźnie pokazywało reakcję Mikołaja na zamknięcie piekarni i sposób, w jaki kołysał się, aby się uspokoić. Następnie widać było agresywne zbliżenie się Sergeja i niepotrzebne popchnięcie Mikołaja na ścianę. Nie było oporu, tylko strach. Drugie zwycięstwo nastąpiło w sądzie. Iwan z imponującym spokojem przedstawił sprawę. Mikołaj był obecny, siedząc na krześle w kącie, patrząc na podłogę, ze słuchawkami na uszach, aby zagłuszyć hałas. Iwan wezwał Helenę do złożenia zeznań, a ona drżącym, ale stanowczym głosem opisała życie swojego syna, jego codzienne czynności, wyzwania. Nie przedstawiła go jako świętego, ale jako człowieka. Opisała, jak odmienny jest świat Mikołaja i jak nie był on przygotowany na przemoc świata zewnętrznego. Najbardziej wzruszające małe zwycięstwo odniósł jednak Mikołaj. Sędzia, widząc bierność chłopca, zapytał, czy chce coś powiedzieć. Mikołaj, który rzadko przemawiał, publicznie zdjął słuchawki. Spojrzał na Sergeja, który siedział po przeciwnej stronie sali i łagodnym, ale wyraźnym głosem wypowiedział tylko jedno słowo. Dlaczego? W całej sali zapadła cisza. To jedno słowo, pełne całego zamieszania i bólu, było warte więcej niż tysiąc zeznań. Sędzia, wyraźnie poruszony, spojrzał na Siergieja. Zwycięstwo było nie tylko prawne, ale i ludzkie. Głos Mikołaja, który przez tak długi czas był ignorowany, w końcu został usłyszany. Po słowach Mikołaja proces przybrał inny obrót. Wyświetlono nagranie. Biegła, wezwana przez Iwana, wyjaśniła, że zachowanie Mikołaja było typowe dla kryzysu sensorycznego, a nie agresji. Siergiej próbował się bronić, twierdząc, że postępował zgodnie z protokołem, ale jego słowa brzmiały pusto w obliczu niewinności chłopca. Patrzył na podłogę, czując się nieswojo, zdając sobie sprawę, że jego odznaka nie czyni go nietykalnym. Ostateczny zwrot nastąpił dzięki Janowi, mężowi Heleny. Siedząc w sądzie, obserwował spokój Iwana, siłę Heleny, a przede wszystkim wrażliwość swojego syna. Słowo „dlaczego” Wypowiedziane przez Mikołaja było jak cios w brzuch. Jan wstał i złamiącym się głosem poprosił sędziego o pozwolenie na zabranie głosu. Publicznie przeprosił rodzinę i przyznał, że jego zaprzeczenia i brak zrozumienia były największym błędem w jego życiu. Był to moment głębokiej przemiany. Jan w końcu dostrzegł w synu nie problem, ale osobę, którą naprawdę był. Człowieka o specjalnych potrzebach, ale z taką samą godnością i prawem do życia w spokoju. Akceptacja Jana była największym zwycięstwem dla rodziny. Sędzia po pewnym czasie narady ogłosił werdykt. Mikołaj został uniewinniony od wszystkich zarzutów. Postępowanie Sergeja zostało zbadane wewnętrznie, a on sam został zawieszony w pełnieniu obowiązków. Sprawiedliwość, choć spóźniona, została wymierzona. Helena, Iwan i Jan wyszli z sądu, a Mikołaj szedł między nimi, trzymając matkę za rękę. Słońce, które tak długo chowało się za chmurami, w końcu wyszło. Wiedzieli, że walka nie jest jeszcze zakończona. Droga do akceptacji będzie długa, a wyzwania zawsze będą pojawiać się na jej drodze. Ale teraz mieli narzędzia, wsparcie i, co najważniejsze, mieli siebie nawzajem. Ból przeszłości nadal był obecny, ale łagodziła go świadomość, że walczyli o Mikołaja i ostatecznie zwyciężyli. Ich historia nie jest opowieścią o całkowitym zwycięstwie nad światem, ale o zwycięstwie wewnętrznym, o akceptacji faktu, że życie z autyzmem jest inną podróżą, z tysiąc dziewięćset własnymi wyzwaniami i pięknem. Nauczyli się, że prawdziwa siła nie tkwi w przemocy ani w sile odznaki, ale w odporności, empatii i bezwarunkowej miłości. Wyszli z sądu z przekonaniem, że głos, nawet szeptany, może rozbrzmiewać głośniej niż jakikolwiek krzyk arogancji. Nie każda miłość mówi, ale każda prawdziwa miłość słucha. Jeśli ta historia poruszyła cię, polub ją, skomentuj i zasubskrybuj. Ktoś może potrzebować tego dzisiaj.